Hej, witajcie w kolejnym treningowym vlogu na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam cztery ostatnie treningi, jakie z Martenem mieliśmy z siodła. Dwa pierwsze będą treningami z trenerkami, natomiast dwa kolejne zrobiłam nam już sama. Tutaj mamy pierwszy z treningów i poprowadziła go dla nas Wiktoria. Pracowaliśmy tutaj na drągach, na kawaletkach. Oczywiście nie tylko, ale zaliczmy ten trening do, taki, do takiego drążkowo-kawaletkowego. Jestem z niego bardzo zadowolona. Co do samego Martena, to on wreszcie zaczął akceptować drągi i kawaletki z ziemi, więc można je było już wprowadzić do treningu, takiego właśnie pod siodłem. Zaczął się rozluźniać, co jest niezwykle ważne, dlatego że koń, kiedy napina swoje mięśnie, kiedy idzie w usztywnieniu, wcale ich nie rozwija, a jedynie te mięśnie zanikają, a więc mamy efekt przeciwny do tego pożądanego przez nas. Jeżeli chodzi o korzyści, jakie przynoszą kawaletki i drągi, to przede wszystkim jest to rozluźnienie konia, ale także eliminowanie usztywnień u jeźdźca. Takie treningi nie są monotonne, bo można naprawdę w bardzo ciekawych kombinacjach ułożyć drążki czy kawaletki. Dodatkowo wspierają pracę układu sercowo-naczyniowego, koń podnosi wyżej nogi. Marten zauważyłam, że przestał mieć tak duże problemy z równowagą, dlatego że właśnie podnoszenie takie wysokie nóg, praca w jakimś tam rytmie też bardzo poprawia jakby równowagę z jeźdźcem na grzbiecie i to na pewno bardzo pożądany przez nas efekt. Także same, naprawdę same plusy tej pracy. Oprócz tego pracowaliśmy nad samodzielnym utrzymaniem kłusa, energii, no i oczywiście nad moim dosiadem. Z rzeczy, które jeszcze dotyczą kawaletek, to muszę Wam powiedzieć, że nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak wielki błąd popełniam, kiedy nie najeżdżam na te kawaletki prosto. Ja niby wiedziałam, że tak należy robić, ale tak jak powiedziałam, nie zdawałam sobie kompletnie sprawy, dlaczego jest to tak bardzo ważne i oczywiście Wam o tym powiem, bo w momencie, kiedy najeżdżamy na te kawaletki prosto, łatwiej jest koniowi utrzymać nie tylko równowagę, ale przede wszystkim rytm, bo tutaj odległość tych drągów jest stała, a przynajmniej powiedzmy powinna być stała i koń bardzo fajnie może pracować na tym rytmicznie. Natomiast w momencie, kiedy ja tak troszkę na skos najeżdżałam, no to nie było o tym mowy.
bo te odległości pomiędzy drążkami były po prostu wydłużone, za każdym razem były inne i zdecydowanie na pewno poprawiło to koncentrację i skupienie Martena na tych przeszkodach. Zaczął być bardziej uważny, wyżej podnosić nogi, także jest to olbrzymi plus. No i przede wszystkim przestał się potykać, chociaż tutaj na tym treningu właśnie było takie jedno potknięcie, no ale mniejsza o większość, było tylko jedno, potem przytrafiło się kilka puknięć, ale naprawdę bardzo ładnie chodził te kawaletki, jestem z niego bardzo zadowolona. Natomiast co do pracy nade mną, no to dużo pracowaliśmy w kłusie. Marten nad utrzymaniem chodu i energii, natomiast ja nad swoim dosiadem. Ciągle jeszcze mam problem z moją pozycją w siodle. Wiąże się to chyba z tym, że przybieram taką pozycję asekuracyjną. Właśnie spowodowane jest to moimi poprzednimi upadkami. Tak samo zaciskam troszkę nogi, kolana w zasadzie na siodle, co powoduje niestabilność mojej łydki, zwłaszcza wtedy, kiedy coś się dzieje. No i oczywiście pracę moich rączek też trzeba przepracować, żeby ta ręka była bardziej miękka, elastyczna. No ale jesteśmy naprawdę w dobrych rękach i zmierzamy w dobrym kierunku. Sam Marten, jak widzicie, naprawdę bardzo się starał. Był taki miękki i bardzo rozluźniony i pozwoliło nam to na to, żeby wprowadzić galop na lonży pode mną. On jest taki mocno pędzący. Ja no nie ukrywam, że bałam się na nim galopować. Jest to dla mnie olbrzymi problem, no ale to już w zasadzie w tym tygodniu wszystko przepracowaliśmy, także super. A tutaj widzicie, już rozpoczyna się drugi trening z naszą drugą trenerką, Karoliną. Karolina była u nas pierwszy raz i niesamowicie spodobało mi się jej podejście do koni, jej jazda i to, jak szybko i naprawdę fajnie nawiązała relację z Martenem. A on no nie jest takim super fajnym, mega, nie wiem jak to powiedzieć, przyjacielskim koniem. To znaczy jest przyjacielskim, ale pod siodłem bardzo się spina i usztywnia, a tutaj w zasadzie nie było takiego problemu. Bardzo dużo komplementów usłyszałam na temat Martena. Bardzo mnie Karolina uspokoiła i no ten trening też po prostu był fantastyczny, także bardzo się cieszę, że będę miała przyjemność pracować zarówno z Karoliną, jak i oczywiście z Wiktorią. A co do treningu, no to zobaczcie, jak on pięknie chodził pod Karoliną. Ona pierwszy raz go widziała na oczy, pierwszy raz na niego wsiadła. Nie było tutaj żadnego bacika, on naprawdę chodził po prostu tak pięknie. Ja się nie mogłam, słuchajcie, napatrzeć, także na pewno wróciły marzenia o zawodach i myślę, że w tym roku jest szansa na takie towarzyskie zawody w dwóch miejscach, no ale zobaczymy, będziemy się powoli przygotowywać.
No, a tutaj sobie Martenik jeszcze galopuje. On jest na lewą stronę lepszy, na prawą w tym galopie jest jeszcze totalnie fatalny, ale już przynajmniej nie krzyżuje nóg, także jest o wiele lepiej. Później na Martenika wsiadłam ja, no i oczywiście pracowaliśmy nad moim em, takim uspokojeniem, moim rozluźnieniem, ale także, a nawet przede wszystkim nad rozluźnieniem Martyna. Dużą ilość czasu Karolina poświęciła mi na to, żeby odblokowywać moje kolano, popracować właśnie troszkę nad tymi moimi nie zawsze stabilnymi rękoma, ale także nad tym, abym anglezowała głębiej, nie wychodziła tak poza siodło i poza konia. Na tym treningu przede wszystkim skupiliśmy się na tym, żeby zobaczyć w ogóle, jak ja jeżdżę, jaką mam relację z koniem, jak on reaguje na moje sygnały, na moje usztywnienia. No i w ogóle nie pracowaliśmy na jakiejś konkretnej energii, na tym, żeby ją utrzymać, a raczej nad tym, żebyśmy pracowali po prostu nawet w troszkę wolniejszym tempie, nad którym łatwiej będzie wyłapać błędy, łatwiej pewnie będzie mi je troszkę poprawić. Z tego treningu jestem niesamowicie zadowolona. Przełamałam bardzo dużo rzeczy, bo właśnie po tym treningu z Karoliną zdecydowałam się następnego dnia zrobić samodzielny trening i właśnie podjęłam samodzielny galop na Martynie. Także super, bo te nasze schizy, te nasze lęki, w zasadzie to moje, zaczynają znikać, ale też wiem, że jest to efekt pracy chociażby Wiktorii, która regularnie na niego wsiadała i przez ten galop go próbowała jakby ułożyć i pokazać mu, że te oczekiwania człowieka nie są takie straszne. Dobra, a tutaj sobie e, kłusujemy. A, i w ogóle muszę Wam powiedzieć, że tego dnia Martyn rewelacyjnie przechodził od dosiadu do chodu niżej. Byłam z niego po prostu mega, mega dumna. Początkowe, nie wiem, trzy czy cztery to tak średnio nam wychodziły, ale ja się też spinałam. Trochę się stresowałam tym, że mamy nową trenerkę, że ktoś nowy na mnie patrzy. Wiadomo, że chciałam się pokazać z takiej jak najlepszej strony i powodowało to jeszcze dodatkowe usztywnienia, ale no zupełnie bez potrzeby, bo Karolina jest przemiłą osobą, rewelacyjnie mi się z nią pracowało. Natomiast jeśli chodzi o tą wartość treningową, jeśli chodzi o te przejścia w dół, to cudownie, po prostu cudownie pod koniec treningu przechodził na początkowe w ogóle fazy dosiadu. Także no mega wow, strasznie jestem z niego dumna. Wiecie, wiadomo, że czeka nas jeszcze bardzo dużo pracy, bardzo dużo pracy ja muszę włożyć w siebie. Muszę wreszcie zacząć sobie też układać takie treningi już konkretne, żeby to wszystko super pociągnąć. A tutaj widzicie galop na Martynie i bardzo fajnie Karolina mi tłumaczyła, w jaki sposób powinnam siedzieć, żeby mm, naprawdę być w dobrej równowadze, nie zaciskać tych kolan. Także niesamowicie jestem jej za to wdzięczna. No i Martenik też po tym treningu był na tyle rozluźniony, że nie był jakoś strasznie pędzący, taki wyczekujący strasznie tego galopu i wiecie, taki do uruchomienia na już. On jest mega czuły na pomoce, ale nie chcę, żeby też przewidywał tak strasznie rzeczy. A później na, Karo- na Martyna właśnie wsiadła Karolina, żeby pogalopować na prawą stronę. Martin jest lepszy na lewą, na prawo naprawdę brakuje mu bardzo równowagi i ja nie jestem w stanie go jeszcze jakby, wiecie, tak dobrze poprowadzić w prawą stronę, no zresztą w lewą też nie, więc poprosiłam Karolinę, żeby na niego jeszcze wsiadła i oczywiście w tym galopie popracowała także na tą drugą stronę, ale zobaczcie, jak on pięknie pod nią chodzi, po prostu przepięknie, jest taki równiutki, zatrzymuje się od razu, także no po prostu super, warto było, naprawdę słuchajcie, warto było przepracować ponad rok z ziemi nad relacją, nad sygnałami i ostatnie trzy cztery miesiące, coś takiego, pracowaliśmy we freestylu, a więc żadnego ustawienia, uczenie się tylko sygnałów moich, reakcji, moich obowiązków względem konia, z siodła, końskich obowiązków względem mnie, kiedy na nim siedzę. Także to wszystko teraz złożyło się na taką super całość i zaczynamy zbierać tego naprawdę wymierne efekty. A dzięki temu, że mamy teraz super trenerów, to ten progres jest po prostu rewelacyjnie szybki. A na sam koniec w ogóle tego treningu Karolina jeszcze mi pokazała, w jaki sposób mogę pracować z Martenem na dwóch lonżach. Ja nie ukrywam, że chciałam to wprowadzić, ale gdzieś tak czerwiec, lipiec. Natomiast sposób, który ona mi pokazała, jest dla mnie do zaakceptowania, bo wiecie, ja nie chcę stosować żadnych patentów. Natomiast te dwie lonże naprawdę bardzo mi się spodobały. Marten zaczynał się rozluźniać, więc było po prostu super. Tutaj mamy już pierwszy trening, który zaplanowałam sobie sama. Zabrałam Martenika na halę i muszę Wam powiedzieć, że pierwszy raz od około półtora roku wsiadłam na niego zupełnie sama, bez trenera, bez instruktora, bez żadnej osoby towarzyszącej. Miałam małego stresika, no ale w zasadzie naprawdę było super. Zaplanowałam na ten dzień pracę na drągach, właśnie dlatego, że jest to nasza ulubiona forma treningów, rozluźnia się zarówno Marten, jak i ja, więc było nam po prostu najłatwiej. Dodatkowo włożyłam sobie w uszy słuchawki, włączyłam Spotify'a, więc nie interesowały mnie w ogóle żadne dźwięki z zewnątrz, które potencjalnie czasami powodują we mnie usztywnienia.
Na początek się rozstępowywaliśmy i tutaj nie zależało mi na tym, żeby ten stęp był taki energiczny, taki jaki powinien być, ale zależało mi na tym, żeby on był zupełnie rozluźniony, więc po prostu bawiliśmy się w pasażera, a więc ja nadałam chód, którym był stęp, a Marten musiał po prostu utrzymać kierunek i on na ten drągi w stępie zaczął wchodzić sam. Później troszkę tak energiczniej przechodziliśmy przez te drągi w stępie, no i stwierdziłam, że nadszedł już czas na kłus. Pierwszy raz w ogóle pracowałam na takim układzie drągów i one rewelacyjnie się spisały, dlatego że można tutaj zrobić tak wiele kombinacji, nie trzeba schodzić z konia, można je wykorzystać wzdłuż, w poprzek, w prawo, w lewo, pod skosem, z wykorzystaniem tych dodatkowych drągów, które sobie położyłam, tak jakby, no nie najazd, ale wiecie o co chodzi. Co do Martena, naprawdę zobaczcie, jak on pięknie chodził. Dla mnie naprawdę chodził cudownie. Był miękki, taki niewybijający. Myślę, że bardzo mu się podobał ten trening. Bardzo chętnie, naprawdę bardzo chętnie szedł na te drągi. Byłam zadowolona, czułam się na nim naprawdę bezpiecznie. Także to olbrzymia frajda z takiego treningu, który sobie zaplanowałam od A do Z. Na pewno on nie był taki idealny i doskonały i muszę popracować nad tym, żeby te treningi, które będę sobie układała sama, były jak najlepiej zorganizowane, żeby dobrze rozgrzać konia, popracować te piętnaście dwadzieścia minut tak bardziej intensywnie. No i oczywiście tutaj już będziemy w każdym treningu albo prawie każdym przechodzić i pracować nad chodami wyższymi. Konkretnie chodzi o galop, który no ja mam fatalny na nim, bo nadal jest cała masa usztywnień. W każdym bądź razie jest olbrzymi progres, ten galop się już pojawił, także będziemy regularnie pracować także w galopie. No dobra, a tutaj kolejne drążki. Ja nie wiem, pracowaliśmy tak na tych drążkach około piętnastu minut, e, może dwudziestu, ale one, mieliśmy jakby przerwę na takie rozstępowanie po powiedzmy połowie czasu i tutaj też Martenowi oddałam wodze, żeby sobie chodził gdzie chciał. E, ja sobie trochę uspokoiłam głowę, on sobie trochę uspokoił głowę, e, chociaż on naprawdę był tak mięciutki, tak spokojny. Wiem, że konie biegały za stajnią, ale go to w ogóle nie interesowało, także no mega, mega fajnie. On się w ogóle zrobił tak bezpiecznym konikiem po tej pracy z ziemi, po wycofaniu jakichkolwiek zbędnych presji, zmienieniu paszy, bo jesteśmy teraz na niskoskrobiowej. Także no naprawdę same dobre, pozytywne zmiany. Nie mogę po prostu, słuchajcie, wyjść z podziwu, jak on y, się zmienia. No i tak sobie, słuchajcie, pracowaliśmy, pracowaliśmy na jedną stronę, na drugą.
No i tutaj gdzieś za chwilkę go chyba właśnie poproszę o ten galop. I jak dla mnie, no był on dosyć szybki, co zaraz zobaczycie, ale tak naprawdę był wygodny. <laughs> Więc no też bardzo fajnie, konik się bardzo postarał. O, jeszcze troszkę stępika właśnie. I zobaczcie, on sam, naprawdę sam, ja nim w ogóle nie kieruję, zmierza w stronę tych drągów, a muszę Wam powiedzieć, że był problem. Kiedyś był problem, on te drągi omijał, on w nie wpadał, nie szanował ich w ogóle. No, było strasznie, ale popracowaliśmy z ziemi i te drągi zaczął kojarzyć pozytywnie. No, pracowałam na R plus, bo nie powiem, systemem zmiennym, ale już teraz żadnych smaczków oczywiście nie ma za przejście drągów. Chyba że jakoś super ekstra przejdzie, ja nie wiem, na przykład pierwszy raz przeszedł trzy kawaletki pięknie w rozluźnieniu, no to nagrodziłam go nie tylko przejściem do stępa i daniem luźnej wodzy, ale także dostał wtedy jakiś smakołyk, smaczek i widzę, że jeśli chodzi o Martena, naprawdę R plus nam się rewelacyjnie sprawdza. Dobra, tu sobie jeszcze chodzimy, chodzimy. O, dobra, mamy już ten nasz galop. Te zagalopowania jeszcze są takie trochę stresujące dla mnie, ale on w ogóle doskonale wyczuwa, co ja chcę zrobić, więc spoko, jest mega bezpieczny. Wystarczy, że chociaż troszkę tracę równowagę i on albo przechodzi do stępa, albo się zatrzymuje. Sporadycznie kłusuje, ale naprawdę nie wpada w żadną panikę, co się zdarzało do niedawna. Ten galop mógłby być lepszy. Nie było dramatu w porównaniu właśnie z tym kolejnym treningiem, który Wam pokażę, bo tutaj troszkę jeszcze trzymałam go za buzię. Powinnam mu zaufać, oddać więcej tej wodzy. Naprawdę nic złego się tutaj z nim nie dzieje, on nie ponosi, ma naprawdę bardzo dobrą głowę. Jest po prostu bardzo bezpiecznym i fajnym koniem, ale ciężko mi było, po prostu ciężko i mam świadomość swoich błędów, także to wszystko jest do przepracowania. A z rzeczy, z których jestem z siebie dumna, kiedy nawet są brzydkie przejścia z galopu do kłusa, przestałam już podnosić ręce do góry, a więc ciągać go naprawdę brutalnie za pysia. Po prostu obniżam te ręce i jest o wiele, wiele lepiej. No i na koniec oczywiście wpadło, słuchajcie, jeszcze rozstępowanie, a później tradycyjnie jeszcze jakieś tam buraczki, jak go już wyczyściłam, jeszcze się wykulał, no bo jakby było inaczej. No i na tym skończyliśmy ten trening, a tutaj zapraszam Was już na ostatni, czwarty trening i też oczywiście był on samodzielny. Niestety nie wzięłam ze sobą Spotify'a, nie wzięłam po prostu ze sobą telefonu, więc byłam bardziej spięta, konie tam brykały, co mnie stresowało, mnie usztywniało. On w ogóle nie zwraca na to uwagi teraz, ewentualnie gdzieś tam jakieś ucho nadstawi, oko takie trochę może zrobi, ale nie ucieka już w popłochu, jak konie gdzieś tam galopują za stajnią.
Ale wracając do treningu, na początek oczywiście wpadło rozstępowanie. Takie wiecie, na luzie, w każdą ze stron. Cały trening, nie wiem, trwał około trzydziestu minut, a więc nie był on długi. Wolałam go przerwać, bo jakoś tak, no nie wiem, średnio się e, czułam. Nie ustawiłam kawaletek ani drągów, dlatego że on już pracował w tym tygodniu w ten sposób i jakby nie chcę przeciążać jego tych mięśni, więc po prostu mieliśmy popracować troszkę nad energią, ale w ostateczności stwierdziłam, że będę pracować nad swoim dosiadem, że popracuję nad otwarciem kolana, ale jakoś mi się to wybitnie nie udawało, no i nad obniżeniem anglezowania. Troszkę nam to akurat wyszło, bo ja naprawdę byłam do tej pory bardzo, bardzo wysoko w siodle, co powodowało też właśnie moje upadki, bo źle siedziałam, jeszcze się napinałam, byłam pochylona do przodu i po prostu spadałam raz za razem. Były to moje błędy, ale mam nadzieję, że już teraz ich po prostu nie będzie. A co do Martynika, zobaczcie, on sobie chodzi taki rozluźniony, naprawdę ma zupełnie wywalone na traktory, na wszystko to, co się tam działo dookoła, więc po rozstępowaniu, po rozkłusowaniu także poprosiłam go tutaj o galop i zaraz Wam ten galop pokażę, ale był naprawdę tragiczny. Nie wiem czemu, strasznie trzymałam krótko te wodze i on nie był wygodny w tym galopie, ale jest to całkowicie moja wina, naprawdę zupełnie moja. No i tyle mogę powiedzieć. No ale to zobaczycie za chwilkę. A teraz zobaczcie, on sobie naprawdę tak mięciutko chodzi. W ogóle stał się tak wygodnym koniem. Jest fryzem, więc wiadomo, że fryzy mówi się, że wybijają. I kiedyś można było powiedzieć, że Martyn jest mega wybijającym koniem. Natomiast myślę, że u fryzów wynika to też z bardzo dużych napięć i takich usztywnień, kiedy jeździec na nim siedzi. Ale to już mamy przepracowane emocjonalnie, więc jest naprawdę super. No a tutaj ten tragiczny galop. Yy, no, w zasadzie to chyba nie powinnam się odzywać. No dobra, do zobaczenia.